Chcę zwrócić uwagę, że nigdy w historii nie było tak, że lud rosyjski chciał mordować Polaków, żeby jakieś ziemię zająć, coś takiego. Ukraińcy to zrobili, a Rosjanie nigdy. Były wojny oczywiście prowadzone różnie. Przypominam, że powstanie styczniowe to okrutnie mordowano rosyjskich żołnierzy na początek. Jakichś strasznych rzeczy takich nie było. Nie, Państwo wiecie, że jak w 1916 roku chyba wojska rosyjskie opuszczały Warszawę, to ludność płakała. Ludność płakała. Nie było jakiejś takiej nienawiści do Rosjan. Teraz lewica nienawidzi Putina, bo on jest prawicowcem, a tutaj eurosocjaliści oczywiście go nienawidzą. Tak samo zresztą demokraci w USA też go nienawidzą, natomiast proszę zwrócić uwagę, że Rosja oskarżana o imperializm przecież żadnego kraju nie podbija. To myśmy cały czas atakowali Rosję, Rosja nas nie. Także proszę się chwilę zastanowić. Drażniliśmy Rosję i wiadomo dlaczego.